Wczoraj o 17:22 dyżurny Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Rawiczu otrzymał informację z Wojewódzkiego Centrum Powiadamiania Ratunkowego w Poznaniu o pożarze budynku mieszkalnego w Oczkowicach w gminie Miejska Górka. Na miejsce zdarzenia niezwłocznie wysłał najbliższe jednostki ochotniczych straży pożarnych i zastęp strażaków z Komendy Powiatowej w Rawiczu. Pierwsi dotarli ochotnicy z Dłoni, którzy stwierdzili, że pali się zewnętrzne ocieplenie jednej ze ścian budynku mieszkalnego. Bardzo szybko to zagrożenie zostało zlikwidowane przy użyciu wody. Potem dojechały kolejne zastępy, a więc Miejska Górka, dojechał również zastęp z Oczkowic i zastęp z Rawicza. W dalszej kolejności strażacy przewietrzyli wszystkie pomieszczenia, sprawdzili pod kątem ewentualnych innych zagrożeń, które wewnątrz budynku mogły wystąpić. Na szczęście żadnego niebezpieczeństwa nie stwierdzono. Okazało się, że przyczyną powstania tego pożaru było niewłaściwe postępowanie zarządcy budynku, który wyniósł z wnętrza, z kotłowni gorący popiół i pozostawił go w bardzo bliskim sąsiedztwie tej ściany i na skutek tego zaczął topić się strop.